Cześć, dzisiaj zagram w Lola. Idę topa.
Nie pozwól, by duma cię zaślepiła.
Idę, idę. To coś mam kurwa za cicho trochę tę grę. O Jezu, jak dużo FPS-ów, ja pierdolę, prawie setka.
Witaj w Summoner's Rift.
<laughs> Aha. No to nieźle. Ciekawe jak mi kurwa pójdzie.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Prawdziwy mistrz jest wiecznym uczniem.
To jest na zaawansowanych kurwa czy na ile? Nie? Kurwa mogłem coś kupić. No ale chuj.
Wuju żyje we mnie. Klucz do nieśmiertelności?
Pojawiły się stwory.
Pozostanie przy życiu.
Tak jest, włóż to serce.
<laughs> Potańczymy sobie trochę.
Tak jest. Rozruszaj się. O tak, zatańcz.
Dobra.
Pokażę ci ścieżkę.
No, byłaś. Jestem początkującym graczem w Lola.
Zatańcz ze mną.
Kurwa, wypierdalaj, złodzieju. Many. Wypierdalaj, kurwa, jak się rzuci na mnie. A ten po co tu? Ja też nie wiem, kurwa, tam... No, co za noob, kurwa, napisz mu, niech spierdala na dół. Chyba że ty idziesz na dół. Dobra.
Pierwsza krew.
No, kurwa. Ja pierdolę, ale jestem przechuj. Wlazłem trochę mnie ten. No patrz jak cofa. Aha, bo nas dwóch jest, dlatego cofa. Kurwa i nawet nie wbiłem poziomu, co za chuj głupi. Dobra. No chodź, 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 chodź. Ja ci kurwa dojadę. Szmato.
Nigdy nie oczekuj zwycięstwa.
No chodź.
Przeciwnik pokonany.
O nie, jednak go nie zjadę. Ho, ho, ho. Hu, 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 hu. O, brakowało. No i chuj. Trzeba beknąć. Na chwilę.
Mhm. Co by tu kurwa kupić? W sumie to ostrze do rana kupi ze 3 potki.
Sojusznik pokonany.
No i chuj, niech będzie.
Gniew.
Idę do tego debila.
Przywoływacz wrócił do gry.
Kurwa, Lins. <clears throat> Please beach. No co za zjeb, czemu on się wraca? Kurwa, czemu sobie nie naciśnie B, żeby kurwa tutaj nie mógł stanąć za wieżyczką? Kurwa.
Ostrze i cios.
No dawaj go.
Mistrzowski cios.
No nie. Nie, <laughs> co za... Mało brakowało i bym go zabił. No nie, Warwick tu jeszcze przyszedł, kurwa. No chodź tu, kurwa. No gdzie jesteś? Chodź, zwierzu. Czekam na ciebie pod wieżą.
No ja pierdolę, niech on się w końcu kurwa zdecyduje, gdzie on się da. Kurwa pajac jebany.
To chodź do mnie, kurwa, niech oni sobie tam radzą, rany boskie. Jak coś to go zreportuję, że łazi, kurwa, i nie ma co robić.
Zaczynamy.
Nie, dobra, nie, nie, wycofuj, wycofuj. Nie do ciebie mówię. No chodź, Warwick. No chodźcie, chodźcie. No bo ja tu jestem sam na tych dwóch pojebów, kurwa.
Spokojny umysł potrafi przebić kamień.
Co? No co, też łazi, kurwa, za wami? Aha. <laughs> Ja pierdolę, no nie zaatakuję ich, kurwa, no. O.
Zwątpienie
Sojusznik pokonany.
gorsze. Trwa.
Mhm, może go dojadę, dojechałem go.
Udało ci się zabić wroga.
No nie, mój, mój. Prawie mój.
Czekaj, mapę.
A, kurwa. Ty go zjechałeś?
Przeciwnik pokonany.
A ja kurwa dead.
Ale musiałem palić tak.
<laughs> Nie no, wiem, wiem. Ja cię bardzo dobrze rozumiem.
No wyrzucę do ten wody.
Dobra.
Chyba zębu zaraz wyjdzie.
Buty kurwa kupić na razie nie mam. 300, 300. Uj, niech będzie to. Niech będzie to. I 500. I kupujemy buty. Dobra.
Prawdziwy mistrz jest wiecznym uczniem.
Idziemy. 1, 1, 1. Jedna asysta, 1. Jeden zgon. Jeden ten. Jedno zabicie, czy jakoś tak, kurwa.
Sojusznik pokonany.
No już nie pamiętam, jak to mówi.
O kurwa. O kurwa. Jak mi idzie.
Sojusznik pokonany.
Lecim na Szczecin!
Wuczu żyje we mnie.
Kurwa. Oho, oho, aha, zabili się. To ja tam nie wchodzę, kurwa. Bo nie. O! Aha, chodź Warwick, chodź. Kurwa, we dwóch, pajace. We dwóch. No po co on tam, kurwa, naciska? No co za buc.
Nie pozwól, by duma cię zaślepiła.
Jezu, ile ja mam tych? No kurwa, nie zjadę ich sam.
Wielu w jedno uderzenie.
No i... Chuj w dupę. Mój w dupę. Czekaj, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj.
Udało ci się zabić wroga.
Dziękuję. He's dead.
Sojusznik pokonany.
R.
Przegapiłeś to? Próbuj nadążyć.
Przeciwnik pokonany.
Ty go zabiłeś, nie? Szkoda. Mam asystę tylko. O, Warwick, chodź tu, chodź. Ciekawe, czy nas zaatakuje. No i to coś. Aha. To znaczy...
Udało ci się zabić wroga.
No.
Ja ci... O, aha, nie. Dobra, chuj. Oni wchodzą. O. Gohat idzie. No co, na mnie już? Teraz to cię... No znaczy, no nie porobię cię, bo cię nie porobię, no ale... Przynajmniej ci spierdolę.
Kurwa, nie mam many.
Nie masz many.
Sojusznik pokonany.
Dobra. Ja wracam na bazę. No ile mam? 1300. To zrobimy tak.
Dobra, idziemy zagrać z kobietą, ona chyba.
Pokażę ci ścieżkę.
Tak?
Sojusznik pokonany.
Dobra, to leć, leć na nią. Ok. Leć. Ja lecę na tych dwóch skurwielów.
Obserwuj.
No wycofuj, wycofuj pod wieżę, wycofuj. No chodźcie tu, chodźcie. Ja się tak wjebałem od razu w dwóch i kurwa... Ten...
Broń się.
Koniec serii.
O nie.
Koniec serii.
O nie.
Mistrzowski cios.
No i chuj po mnie. A jeju, jeju, mało brakowało. Ten ma drugi. Więc... Kurwa, który ma drugi?
Sojusznik pokonany.
No. No przechuj.
Forma przed siłą.
Jezus, co za człowiek, co za debil. No po chuj on się rozłączał. 8, 10, kurwa.
Zaczynaj.
Kurwa.
Koniec serii.
Jedno.
Seryjny zabójca. Przeciwnik pokonany.
No już nie mogę.
Koniec serii.
O.
Dobra. Cofam, kurwa, bo gówno ugram, kurwa. Dobra.
Gniew daje motywację pozbawioną celu.
No, ale było nieźle. Na początku. I jaki ty masz staty? 5, 2, 3.
Przeciwnik pokonany.
Co za noob.
Przeciwnik pokonany.
Spokojnie.
No, spierdalaj. Teraz, teraz, kurwa, teraz? No chodź, chodź tu, Warwick. Chodź.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Do nogi.
Moje
Opancerzenie wieży
Watku.
jest.
niedługo zniknie.
No i nie wiem, czy ich porobię, kurwa. Dwóch. Walić to. Nie, nie porobię ich.
Koniec serii.
Wiedziałem. No trudno. No 700.
Seryjny zabójca.
Uff.
Zwątpienie jest najgorszym wrogiem.
Ta pizda idzie ze mną do góry. Na topa.
Egzekucja.
Jezu, ona grać nie umie?
Koniec serii.
Łudziu żyje we mnie.
Aha, bo to ten gra, Miss Fortune.
Spustoszenie.
No, o, teraz się wycofuje, no. Dobra, nie goń go, jak spierdala, to nie spierdala.
Koniec serii.
Idziemy pod wieżę.
Przeciwnik pokonany.
Boże, laguje mi trochę. Nie powiem, że nie.
Sojusznik pokonany.
Co kupowałem? Nie, nie kupowałem dzisiaj.
Prawdziwy mistrz jest wiecznym uczniem.
Kurwa, szósty z ósmym sobie poradzi. Dobra, zobaczymy. Jak nie, to ja tam wchodzę.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Kurwa, ja tak dawno w Lola nie grałem, że to jest szok. I teraz będzie jeden czy dwóch.
Pokażę ci ścieżkę.
No, Warwick spierdala.
Udało ci się zabić wroga.
Mhm. Nawet nie wiem, czy dobrze, że tu wchodziłem. Dobra, wychodzę stąd. Na razie. Nie, dobra, wchodzę. Tam ci wchodzą, to ja wieżyczkę już rozpierdolę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dziękuję.
Seryjny zabójca. Seryjny zabójca.
No. Warwick mnie wyczuł. Beknę na razie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany.
Nie pozwól, by duma cię zaślepiła.
Mam na dziewiąty nadal.
Sojusznik pokonany. Spustoszenie! Dwa trupy.
Ja widzę, że się wbijacie pomału.
Trzy trupy!
No jebany, kurwa.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Wariat.
Udało ci się zabić wroga.
Widzę, że mi się udało zabić wroga. I teraz to ja się na nich pomału zaczynam fidować.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jedno uderzenie.
Nic.
Bosko.
R. Dobra, R-kę mam na 2 już ulepszone.
Dwa trupy. Legenda. Egzekucja. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Przed siłą.
To wy już wbijacie.
Legenda.
No do Fudo to nie wiem, czy wyrobię. Nie, wyrobię może.
Spustoszenie.
Ten to ma 4, 4, 7. Ja mam 6, 2, 2. Ja pierniczę, no co on to? 4 zabójstwa, 4 zgony i 7 asyst.
Gniew daje pozbawiony
Wiktor. No i dobra, idziemy w wieżę, kurwa. O, Jezus, nie, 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 nie.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Dobra, musimy wycofać. O, shit.
Sojusznik pokonany.
Nawet się tam nie wbijam. No tak. Obejdę ich od tyłu.
Spokojny umysł.
Rozjebę tutaj dwóch.
Przegapiłeś to?
Nie masz się tu po co tu wpierdalać, kurwa, chłopie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No i fajnie.
Legenda. Dwa trupy. Trzy trupy.
Wjeżdżamy w następną wieżę. Jebiemy ich jak psy. Dobra, wycofuję.
Legenda.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Teraz inhibitor.
Koniec serii.
Co, kończycie ten?
Drużyna zniszczyła inhibitor. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nawet nie wiem, czy mi się opłaca wracać na ten, żeby coś kupować.
Legenda. Legenda. Dwa trupy.
Dobra, nie stać mnie na to.
Trzy trupy.
O kurwa, to ja nawet nie wiem, czy ja tam zdążę dolecieć.
Zwątpienie jest najgorszym.
No ale chuj, warto spróbować.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
6, 2, 2. Ja pierdolę, 12, 3, 4.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Legenda! Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Dwa trupy.
Lecisz atakować. Rusz się, master.
Legenda! Dwa trupy.
No i wygrane. Co?
Zwycięstwo!
No. Chyba. No kurwa. A mi nic nie dajesz?
Można tylko jednemu.
Nie, tobie i jemu daję i chuj.
Jak można dać tylko jednemu.
No ja wiem. Dlatego ja tobie teraz daję. Patanie.
Dobra, już nie ułatwię.
Dobra. Pograne. Morgana, Brand. Nie wiem, czy mam Morganę. Chuj, Morganą zagram. Mhm.
Jestem spętana, ale nie ulegnę.
Tak, tak. No to nic, to dzięki za oglądanie. Elo!